Na zegarach 5 minut po godzinie 18. Ja nazywam się Łukasz Pastor. Dobry wieczór. Znajdujemy się w sali białej Miejskiego Ośrodka Kultury w Siedlcach. Powód tego spotkania jest szczególny. Otóż dziś rozpoczynamy w antenie RDC cykl debat z udziałem kandydatów na prezydentów miast Mazowsza. I ten właśnie cykl rozpoczynamy dziś tutaj w Siedlcach. W listopadzie do rozmów zaproszeni zostaną kandydaci z Radomia, Mławy, Płocka, Ostrołęki i Warszawy. Zarówno ta debata, jak i pozostałe są transmitowane na lokalnych częstotliwościach RDC. A w sali białej są ze mną czterej kandydaci na urząd prezydenta Siedlec. Pan Mateusz Kozłowski z Komitetu Wyborczego Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikkego. Dzień dobry. Pan Jacek Szalupa z Komitetu Wyborczego SLD Bolesława Pan Andrzej Sitnik z Komitetu Wyborczego Bezpartyjne Siedlce. I pan Leszek Szpakowski z Komitetu Wyborczego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Trzeba zaznaczyć, że nie ma z nami trojga kandydatów, można ich nazwać wielkimi nieobecnymi tej debaty. Udziału w spotkaniu nie potwierdzili Wojciech Kudelski z Prawa i Sprawiedliwości, Anna Sochacka z Siedleckiego Towarzystwa Samorządowego i Jacek Kozaczyński z Platformy Obywatelskiej. Zaczniemy może na początek od spraw organizacyjnych, panowie. Jeśli chodzi o tę debatę, to będzie ona miała dwie odsłony. W pierwszej odsłonie ja będę zadawał panom pytania. Na każde pytanie będzie krótki czas na odpowiedź, to będą mniej więcej 3 minuty. Ja będę skrupulatnie panów z tego czasu rozliczał. Natomiast w drugiej odsłonie debaty o pytania poprosimy mieszkańców, którzy oczywiście będą chcieli te pytania zadawać i planujemy dwie rundy takich pytań, po jednym pytaniu do jednego kandydata. Gotowi? Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Panowie zdecydowaliście się na start w tegorocznych wyborach samorządowych. Zarówno ja, jak i mieszkańcy Siedlec jesteśmy ciekawi, co panami kierowało i czym chcą panowie przekonać wyborców do tego, żeby głosowali właśnie na panów. Zacznijmy od pana Mateusza Kozłowskiego.
A więc tak, hasło wyborcze moje, nowa prawica, nowa jakość. Chciałbym je przedstawić Państwu na podstawie krótkiego przykładu związanego z edukacją. Proszę sobie wyobrazić, aby wszyscy nasi słuchacze, jak i Państwo tutaj na sali, wyobrazili sobie, że każdy z Państwa codziennie musi wpłacić 5 zł do lokalnej piekarni. Każdy. W zamian za to możecie Państwo odebrać jeden chleb i 4 bułki. Oczywiście możecie nie odbierać tego, ale zapłacić musicie i tak te 5 zł. No i teraz tak, ten piekarz, który i tak wie, że otrzymał od Państwa pieniądze, No wiadomo, nie stara się, ten chleb wychodzi z zakalcem, te bułki takie niewyrośnięte, bo on wie dobrze, że dostanie te pieniądze. Tak samo jak jest dzisiaj z edukacją. Czy szkoła jest dobra, czy jest zła, oni i tak dostają, szkoły dostaną pieniądze. Natomiast rozwiązanie, które my chcemy wprowadzić, to nie jest jakaś nowość, to już funkcjonuje na przykład w Jarocinie, gdzie szkoły rywalizują między sobą poprzez fundacją zlecamy, jeśli chodzi o szkołę, zarządzanie szkołą zlecamy fundacjom i rodzicom, to jest najważniejsze. Ażeby rodzice decydowali o tym, gdzie posyłają do szkoły dziecko i na co idą ich pieniądze. Natomiast w tym systemie niestety szkoła, czy zdawalność matury jest 2% czy 100%, i tak, i tak dostanie te środki. My chcemy to zmienić. Chcemy szkoły przekazać rodzicom i fundacjom. To jest jeden z tych przykładów.
Mhm. To już koniec pana wypowiedzi. Tak? To o odpowiedź poproszę pana Jacka Krupę z Komitetu Wyborczego SLD Lewicy Razem.
Powiem szczerze, jestem członkiem Sojuszu Lewicy Demokratycznej od kilku lat, ale już zdążyłem zapoznać się z programem, który mnie bardzo zastanowił i pomógł mi w moim myśleniu. Przede wszystkim często jestem z pracownikami, bo także jestem przy okazji przewodniczącym Związku Zawodowego w lokalnej firmie. I te hasła, które stosuje akurat Lewica, są bardzo bliskie mojemu OPZZ-owi. Patrząc na to wszystko, patrząc na Siedlce, które widzę i które często zauważam, wracając do domu, że jest tak dużo do zrobienia jeszcze na tą chwilę, bo pan urzędujący prezydent zapomina o wielu wartościach, a przede wszystkim o społeczności, przede wszystkim nie podchodzi bezpośrednio socjalnie
Poproszę pana bliżej mikrofonu.
do wszystkich spraw, czyli najbardziej zubożałych ludzi przede wszystkim, którym trzeba na co dzień pomagać. Brakuje mu pewnych nowych pomysłów, które warto by zastosować w Siedlcach, bo na tą chwilę te pomysły, które są, to tak jakby trochę wzięte z innych miast, a trzeba było coś specyficznego wymyśleć i akurat to jakby jest moim podejściem, jakby moim początkiem tej mojej drogi, bo uważam, że trzeba unowocześniać, a nie powtarzać ciągle to samo, co już się odbywa, odbyło. Coś trzeba wprowadzić nowego i akurat to, co ja widzę, to, co jest potrzebne, to wspólnie z Lewicą chcemy właśnie wprowadzić na naszym rynku. Nie tylko hasła wyborcze, które są w kraju, bo one też są bardzo dobrymi hasłami, akurat z naszej strony lewicowej, ale dodatkowo hasła, które ja dodam do tego wszystkiego i połączę to w całość, to kto wie, czy akurat większość mieszkańców, nawet siedzących tutaj na sali, nie będzie z tego wszystkiego zadowolona. Chciałbym wprowadzić jakieś nowe innowacje w myśleniu, w poczynaniu, w działalności. Chciałbym zastosować jakiś nowy manewr, który no, zdecyduje, że w końcu będzie spojrzenie inne niż do tej pory na stronę lewicową. No i co więcej, chciałbym jak najwięcej dla tych Siedlec. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę o odpowiedź na to pytanie pana Andrzeja Sitnika.
Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Szanowni Państwo, Komitet Wyborczy Wyborców Bezpartyjnych Siedlce to inicjatywa mieszkańców. Mieszkańców, którzy mieszkają w tym mieście i chcą mieszkać w tym mieście. Ale w mieście, które jest właściwie zarządzane, które dba o swoich mieszkańców. Pan redaktor wspomniał tutaj na wstępie, jak to nazwał pan redaktor, Królów Wielkich Nieobecnych. Czy wszyscy mieszkańcy zgadzają się na to, aby ich przedstawiciele, ich dzisiaj władza, ta, która sprawuje władzę w mieście, była tak daleko od mieszkańców? Nie ma ich dzisiaj tutaj na debacie. Nie chcą rozmawiać z mieszkańcami. Nie wiem, czy uznali, że już są zwycięzcami, nie muszą rozmawiać z tymi, którzy ich wybierają. Pytanie, niech każdy z nas odpowie sobie sam na to. My jako Komitet Wyborczy Bezpartyjny Siedlce uznaliśmy, że czas na zmianę. Czas na to, aby być bliżej mieszkańców, aby reagować na potrzeby mieszkańców. Stąd w naszym programie wyborczym budowa społeczeństwa obywatelskiego. Chcemy, aby informacje trafiały bezpośrednio do tych, którzy zarządzają miastem. Powołanie rad dzielnic. Oczywiście wszyscy ci, którzy wejdą w strukturę rad dzielnic, to są funkcje społeczne, ale poprzez to będzie można być bliżej mieszkańców, bliżej społeczeństwa. Nie wyobrażamy sobie inaczej Rada Miasta, do której kandydują osoby z Komitetu Wyborczego Wyborców Bezpartyjnych Siedlce, ma za zadanie koordynować pracę miasta, ale poprzez Rady Dzielnic będziemy znali bliżej problemy, które występują w poszczególnych częściach tego miasta. Dwa, myślimy o budżecie tak zwanym partycypacyjnym. Chcemy część pieniędzy z budżetu miasta przekazać do dyspozycji właśnie rad dzielnic. Tych osób, które są najbliżej swojego miejsca zamieszkania, znają problemy i po to jest Rada Miasta, po to jest prezydent, aby potem koordynować te działania, aby te wnioski, które spłyną, mogły być realizowane wspólnie dla całego naszego miasta.
Mamy nadzieję, jesteśmy, że jak wygramy, jesteśmy o tym przekonani, że wprowadzimy jasne zasady funkcjonowania miasta. Jak dzisiaj Państwo wiecie doskonale, nie możemy poznać stanu faktycznego finansów w naszym mieście. Stąd niepokojące dane, które wszyscy już znamy, że Siedlce są najbardziej zadłużonym miastem na prawach powiatu.
Czas minął.
Już tylko skończę myśl może, panie redaktorze. My po prostu się z tym nie zgadzamy.
Bardzo szybciutko.
Chcemy, aby to były jasne, przejrzyste zasady dla wszystkich mieszkańców, abyśmy znali sytuację naszego miasta i mogli poprzez to rozwijać i rozwiązywać te problemy, które poznamy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Pan Leszek Szpakowski, Polskie Stronnictwo Ludowe. To samo pytanie. Co zdecydowało, że chce pan, że startuje pan w tych wyborach i w jaki sposób chce pan zachęcić mieszkańców do tego, aby głosowali na pana?
Tak, dzień dobry Państwu jeszcze raz. Proszę Państwa, na pytanie, dlaczego kandyduję, odpowiedź będzie bardzo konkretna i bardzo prosta. Kandyduję dlatego, żeby zmienić to miasto na lepsze. Ja jestem od urodzenia siedlczaninem, mieszkam tutaj od 57 lat i poza okresem studiów, kiedy wyjechałem na kilka lat poza Siedlce, związany jestem z tym miastem od początku i tutaj się wychowałem, tutaj założyłem rodzinę, mam dwoje wspaniałych dzieci i kandyduję dlatego, że widzę na co dzień, jako mieszkaniec i jako dyrektor dużej jednostki, którą jest pogotowie ratunkowe, ile jest problemów do rozwiązania. Są problemy, które można rozwiązać łatwiej, inaczej niż robi to obecna władza. Poza tym, proszę Państwa, wiemy doskonale, że w najbliższym czasie, kiedy będzie początek kolejnej perspektywy finansowej środków unijnych, władza lokalna musi być powiązana z władzą wojewódzką. Jak wszyscy Państwo wiecie, na poziomie wojewódzkim Polskie Stronnictwo Ludowe od lat ma silną pozycję. W każdych wyborach samorządowych, a więc mamy nadzieję, że również i w najbliższych wyborach samorządowych, uzyskuje w granicach 20% poparcia. Ster władzy w Urzędzie Marszałkowskim dzierży pan marszałek Struzik, który z determinacją i z dużą wolą walczył o zmianę zasad Janosikowego, które, jak Państwo wiecie, spowodowało, że województwo mazowieckie znalazło się w bardzo trudnej sytuacji finansowej. Ostatnie rozwiązania i ostatnie wyroki sądu, które zostały ogłoszone publicznie, mówią o tym, że jednak marszałek Struzik miał rację. I w najbliższej perspektywie czterech najbliższych lat, a w roku 2015 szczególnie, w województwie mazowieckim dzięki tym zabiegom Polskiego Stronnictwa Ludowego i osobiście marszałka Struzika pozostanie do dyspozycji 212 milionów złotych. Musimy, proszę Państwa, wykorzystać ten moment i dlatego jako kandydat Polskiego Stronnictwa Ludowego wierzę w to, że Państwo zaufają nam i będziemy mogli przy udziale Urzędu Marszałkowskiego sprowadzić czy ściągnąć do Siedlec dużo, dużo środków finansowych. Natomiast co trzeba zmienić w tym mieście? No podam taki przykład. Ostatnio, proszę Państwa,
Czas minął.
Dobrze, to ja może w następnym wejściu. Bardzo dziękuję.
Dobrze, to przechodzimy w takim razie do drugiego pytania i w tym momencie przechodzimy już do